Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w piątek na karcie dnia. I moi kochani, zobaczymy, co dzisiaj na ten piątek każdemu z Was, każdemu zodiakowi zodiaku tarot chce przekazać jako taką wskazówkę, tak? Albo na to, co powinniście dzisiaj na przykład zwrócić swoją uwagę. No i też tym samym zaczniemy od barana. No baran pięknie, zobaczcie, ja tutaj nawet zasadniczo za dużo nie muszę mówić. <laughs> Karta kochanków, karta tak naprawdę takiej miłości, czyli być może taki dzień, w którym będziecie blisko ze swoją drugą osobą, blisko ze swoją drugą połówką, będziecie wpatrzeni w siebie, będziecie chcieli ten czas spędzić ze sobą. Czyli tutaj teoretycznie może co niektórzy z Was spędzą ten dzień powiedzmy w alkowach sypialnych, tak? Ale oczywiście karta ta mówi również o jakichś wyborach i decyzjach, tak? Więc całkiem możliwe, że dzisiaj po prostu barany będą dokonywały jakichś wyborów, jakichś decyzji, tak? W jakichś swoich tam powiedzmy ważnych sprawach i zastanawiały się, co wybrać, czy to, czy to, co będzie dla mnie lepsze, co będzie dla mnie gorsze. Tak, czyli decyzyjność, bo w kartach kochanków, słuchajcie, przeważnie są trzy osoby i my tak naprawdę skaczemy pomiędzy jedną a drugą. A więc co? No musimy po prostu w pewnym momencie zdać sobie z tego sprawę, że na dłuższą metę nie rozdwoimy się, tak? Więc musimy w pewien sposób wybrać to, co jest dla nas lepsze, w to, co chcemy po prostu intensywnie, słuchajcie, patrzeć. I też tym samym ta karta właśnie będzie nam mówiła barany, że być może dzisiaj będziecie musiały dokonywać jakichś wyborów, tak zwanych priorytetów, co będzie dla Was istotniejsze, bardziej ważne, bardziej jakieś, no nie wiem, istotne, w co warto w pierwszej kolejności jakoby iść, wchodzić. Byk. <clears throat> Byk w swojej energii dzisiaj. <clears throat> Jest to królowa monetowa, więc jesteście byki dzisiaj w swojej energii, w energii ziemskiej jak najbardziej. No moje drogie, no co, no dzisiaj rządzicie, dzisiaj się czujecie bardzo dobrze, dzisiaj macie głowę na karku, dzisiaj po prostu nic ani nic, nic ani nikt, przepraszam, nie jest w stanie was w pewien sposób wytrącić z równowagi. Wy dzisiaj rządzicie, wy dzisiaj królujecie, wy dzisiaj macie doskonałe pomysły, doskonałe realizacje tych pomysłów. Wy dzisiaj piastujecie jakby nadrzędną rolę, wy dzisiaj dokonujecie trafnych transakcji. W pracy wszystko jest w porządku, tak? Czyli wszystko idzie takim torem, jakim powinno pójść. Macie takie poczucie, że za swoją pracę dostajecie super wynagrodzenie, albo też co niektórzy z Was być może dzisiaj właśnie je dostaną i będą czuły się po prostu spełnione. Będą czuły się po prostu w swoim żywiole, jak to byk, który jest no poniekąd trochę materialistą, albo też taką osobą dążącą do tego, aby dokonać coś w swoim życiu. I też tudzież te dokonania mają się przejawiać na tak zwane no, złotówki, tak, mamonę tutaj, tak to ujmę, bo co niektórzy mogą być nie tylko z Polski, oglądający ten film.
I też tudzież Wy będziecie dzisiaj w takim poczuciu, być może co niektóre z Was, słuchajcie, będą dzisiaj na przykład obmyślały plany, na przykład co kupić, jak udekorować mieszkanie, jak jeszcze bardziej otoczyć się lepszymi rzeczami wokół, na przykład w domu, nie wiem, kupię sobie firanki, bo te firanki będą fajne i będzie po prostu to wszystko lepiej wyglądało. To jest taki przykład, tak? Po to, abyście Wy, drogie byki, czuły po prostu w swoim otoczeniu, żebyście czuły się po prostu w pewien sposób dobrze, tak? Komfortowo, bo wy do tego komfortu będziecie, słuchajcie, dążyć i być może właśnie dzisiejszy dzień będzie temu sprzyjał, żebyście skupiały się na tym, jak polepszyć sobie swoje życie, takie życie, w którym dotychczas jesteście, albo takie, które w pewnym stopniu, no tak, no dobrze, no życie, w którym obecnie jesteście, tak jakbyście miały dzisiaj mieć taki dzień pomysłów na to, jak je polepszyć, pod jakimkolwiek względem, czy poszukać sobie lepszej pracy, czy właśnie tak jak wspomniałam, kupić sobie coś do tego domu, a żeby był on bardziej dla Was taki, z takim poczuciem, o, jest teraz super, tak? Więc taki, słuchajcie, dzień troszeczkę Waszej energii. Bliźniak? Bliźniak, jakieś dzisiaj rozterki emocjonalne. Słuchajcie, bliźniaki, Wy tam dzisiaj będziecie coś bardzo, bardzo mocno gdzieś wewnętrznie przeżywać. Być może będziecie wracały wspomnieniami do jakichś rzeczy, które miały miejsce kiedyś i nadal będzie Was to gdzieś tam wewnętrznie bolało. Bo piątka kielichów to jest taki ból po rozstaniu. Dokładnie tak ta karta jest opisywana. Ale no i dokładnie, i być może będziecie wracały wspomnieniami do jakichś takich, powiedzmy, rzeczy, które miały miejsce kiedyś, do jakiegoś właśnie niekomfortowego dla Was, jakiejś niekomfortowej dla Was sprawy, która nadal jeszcze boli, która nadal jeszcze krwawi, bo ta rana się jeszcze nie zagoiła, tak? Być może będziecie czegoś żałować, być może dzisiaj no, będzie Wam po prostu gdzieś tam na serduchu smutno i będziecie czuły takie, bym powiedziała, no taki smutek, taki dyskomfort, może jakąś tęsknotę za czymś, tak? Bo piątka kielichów też to pokazuje, że czasem tęsknimy za czymś, tak? Za kimś i też nas to gdzieś tam wewnętrznie tak trochę rozbija emocjonalnie. Więc taki dzień właśnie takiego rozbicia emocjonalnego, takiego, że co niektóre nawet z Was, drogie bliźniaki, po prostu mogą no po prostu czuć się smutno, gdzieś tam nawet uronić sobie łezkę. Rak. Rak dzisiaj w kwestiach niejasności, w kwestiach, tak jak ja to nieraz tutaj do Was mówię, zaćmienia umysłu, w kwestiach rozwiązywania być może jakichś zagadek, ale też w kwestiach tęsknot, lęków i obaw. Coś tam dzisiaj po Waszych głowach, drogie raki, może niejasno po prostu się przewijać. Możecie czegoś Czegoś po prostu się obawiać. Może mieć jakiś taki właśnie taki dzień, w którym będziecie czuły jakieś poddenerwowanie, takie delikatne, tak? Takie właśnie jakieś lęki, jakieś obawy o coś albo o kogoś. Możliwe też, że będziecie czegoś się obawiać, ale też i tęsknić za kimś, tak? Bo to też jest taka karta trochę tęsknoty, bardzo podobnie jak i zresztą tutaj w przypadku bliźniaków. Może to też być taki dzień jakiejś niejasności, które będziecie mieć w głowie. Nie będziecie na przykład mogły w stanie sobie przypomnieć, gdzie co było, gdzie co położyłyście, bo to też pokazuje, że to tak jakby księżyc, czy księżyc, no jakiś tam cień został rzucony na daną sprawę i wy teraz będziecie może dokopywały się, kurczę, o co tu chodzi, o co tu chodzi, jakieś błędy będziecie szukały i nie będziecie w stanie tego odszukać, odnaleźć, bo po prostu będzie to takie jakby zakryte, tak? Więc tego typu rzeczy dzisiaj u raków mogą, słuchajcie, się przydarzyć. Taki dzień troszeczkę bym powiedziała <clears throat> chaotyczny, melancholijny, taki troszeczkę też powiedziałabym roztargniony. Taki dzień również skłaniający do jakichś powiedzmy marzeń o kimś, o czymś, bo też takie rzeczy mogą z tej karty, słuchajcie, płynąć. No więc cóż, no bardzo podobnie jak i u tego bliźniaka. Taki dzień troszeczkę powiedziałabym roztargniony, beztroski, taki, nie beztroski, roztargniony i taki no po prostu, słuchajcie, no tak jakbyście mieli po prostu zaciemnienia umysłu, nie wiedzieli tak naprawdę, co macie robić, jak robić, będziecie się czegoś może lękać, obawiać, gdzieś tam coś. <laughs> Straciłam wątek. No ale dobra, wiecie, o co chodzi. W każdym bądź razie, no ja tak troszeczkę tutaj tą kartę, słuchajcie, dla Was dzisiaj postrzegam. Teraz co? Teraz lew. Lew dzisiaj również w swoim żywiole, podobnie jak byk. Dzisiaj król buław. Niewątpliwie król, który działa, niewątpliwie król ognia. Więc tutaj, drogie lwy, wy dzisiaj po prostu idziecie naprzód, idziecie na całość, zdobywacie to, co chcecie zdobyć, nie cofacie się przed niczym. Czujecie się komfortowo, bo jesteście w swojej energii, jak wspomniałam, więc wy dzisiaj po prostu idziecie do przodu z podniesioną głową, z wytycznymi w głowie, które sobie obierzecie i wy tego dokonujecie, działacie. Po prostu nie macie jakichś lęków czy obaw, jakichś rozkmin, tylko w pewnym stopniu mówicie spoko, ja dam radę, działam i zwyciężam przede wszystkim. No więc taki dzień, słuchajcie, dla was, o, po prostu jak to lew, idzie naprzód i nie patrzy na nic z boku, po prostu osiąga to, co chce. No i z jednej strony super. A panna dzisiaj będzie wracała do przeszłości. No powiem Wam szczerze, że tutaj patrząc na te dwa znaki, na pannę jakoś tak widzę ten dzień dzisiejszy. Słuchajcie, 1 marzec przynajmniej już na trzy znaki wpływa dosyć, powiedziałabym, melancholijnie, dlatego że szóstka kielichów to jest taka karta, która właśnie jakby jest dniem wspominania tego, co było, tak? Jakby odpływania myślami, jakimś, no właśnie, no, myślami, marzeniami, Gdzieś do tych czasów, kiedy ktoś był przy Was, jakichś czasów, w których działy się oczywiście wcześniej, tak? Więc Wy dzisiaj możecie po prostu żyć takimi wspomnieniami, być może nawet tęsknotami, bo szóstka kielichów to też jest taka karta trochę tęsknot. Tutaj to samo jest przy tych znakach. Takiego tęsknienia za czymś, co kiedyś miało miejsce i powrotami do tego, co tam właśnie kiedyś się działo, tak jakby byście chciały powiedzieć, kurczę, chciałabym, żeby to znowu przyszło, chciałabym, żeby to na nowo się odrodziło, tak? Brakuje mi kogoś z tamtych czasów, załóżmy, chciałabym, żeby to, albo na przykład chciałabym wrócić myślami do tamtych czasów, bo być może teraz pewne sprawy załatwiłabym inaczej niż załatwiałam wcześniej. Taki przykład. Może też tak się zdarzyć, że ktoś z przeszłości, słuchajcie, dzisiaj zapuka do waszych drzwi. Więc z tym też się, słuchajcie, jakby tutaj, czy miejcie to na uwadze, czy do waszych drzwi, to może być telefon, to może być SMS, to może być jakiś komunikator oczywiście, ale że ktoś się odezwie z przeszłości, być może dzisiaj z kimś porozmawiacie, kogo znaliście wcześniej i za kim tak notabene gdzieś tam może wewnętrznie czekacie. Więc taki dzień powrotu do tego, co było. Bardzo fajnie. Może jakiś facet albo jakaś laska, słuchajcie, dzisiaj zapuka do was i powie cześć, co tam u ciebie? Ha. Dobra, uwaga. A waga dzisiaj, słuchajcie, zróbcie sobie dzisiaj dzień odpoczynku. To znaczy tak, nie poddajemy się, cały czas jesteśmy nastawione na to, że jeżeli ktoś nam powie, słuchaj, wago, zrób to czy to, to wy powiecie spoko, chociaż nie mam siły, to ja to zrobię. Ale to jest taki dzień, powiedziałabym, jeżeli ktoś z was może, to zróbcie sobie dzisiaj dzień takiego odpoczynku, bo ja mam takie poczucie, że wy od jakiegoś czasu, być może od tego tygodnia, z czymś się zmagacie, z czymś się trudzicie, być może nawet czujecie już poniekąd takie lekkie, bym powiedziała, zmęczenie, tak? I mówicie sobie, Boże, jest dobrze, że już jest piątek, bo już nie mam siły. I ta karta właśnie wam to pokazuje. Nie poddawajcie się, ale dajcie sobie taką możliwość, o ile jest to możliwe, po to, aby lekko odpocząć, by nabrać sił do dalszej pracy. Taki przestój, delikatny przestój, choćby godzinny w ciągu dnia, choćby tam parominutowy w ciągu dnia, po to, żeby nabrać takiej siły, po to, żeby nabrać krzepy, tak, na dalsze jakieś pchnięcie do przodu, słuchajcie. I tu ja mam właśnie tego typu taki zamysł do tej karty, że jeżeli ktoś z Was, drogie wagi, może, to niech sobie dzisiaj w ciągu dnia chociaż przez chwilę odpocznie, żeby nabrać lekko sił. Ale też, słuchajcie, nie poddajemy się w niczym. Czyli jeżeli zmagacie się z jakimiś rzeczami i nie macie na nie siły, to ta karta mówi, nie poddawajcie się, dacie radę.
A skorpiony? Skorpiony dzisiaj zaczynają wszystko, co nowe. <clears throat> Karta głupca, słuchajcie, ci, co znają tarota, to wiedzą. Jest to tak naprawdę nowy początek, nowy początek we wszystkim. Począwszy tak naprawdę od każdego, znaczy może inaczej nie począwszy. W każdym aspekcie życia tak naprawdę, tak? Czy wy zaczynacie nową pracę, czy nie wiem, zaczynacie nowy związek, czy nie wiem, jakąś nową drogę, tak? Być może jakąś, nie wiem, przeprowadzkę, być może, nie wiem, kupujecie tak naprawdę, nie wiem, nowe coś do domu. <laughs> Taki przykład, ale chciałabym, żebyście to miały na uwadze, że czasami to mogą być takie drobiazgi. No to dzisiaj te nowe się zaczyna. Nowe wchodzi, czyli wszystko, co nowe. Słuchajcie, ja tutaj nawet nie będę tracić czasu, żeby wymieniać tych przykładów, ale dzisiaj tak naprawdę będziecie miały poczucie, że zaczynacie coś od nowa. Coś ożyje być może od nowa, tak? Bo też takie sytuacje mogą być, że idziecie po prostu z radością, z taką beztroską, nie zastanawianiem się nad tym, nie robieniem jakichś planów, bym powiedziała, tylko takim poczuciu, a niech się dzieje, idę naprzód i czuję, że to jest właściwa droga. Więc kochane, no wbijajcie w to nowe, obojętnie co by to nie było, tak? Jeżeli ma wam tylko przynieść taką właśnie spontaniczną radość, to jak najbardziej. Choćbyście mieli sobie kupić, nie wiem, nową książkę, to też okej, super. Coś, co będzie w pewien sposób napawało wam jakąś radością. Strzelec. Karta gwiazdy, karta spełnienia. Słuchajcie, więc dzisiaj bardzo piękna karta dla was, strzelce, bo dzisiaj ma szansę spełnić się, mają spełnić się szanse wasze marzenia i też tym samym wszelkie nadzieje, które być może żywiliście coś do czegoś. Dzisiaj mają okazję ujrzeć światło dzienne, więc bardzo fajna karta, słuchajcie, spełnienia marzeń, spełniania nadziei, poczucia, że wszystko poszło tak, jak powinno i będziecie takie być może spełnione dzisiaj pod koniec dnia chodziły, że powiecie, wow, udało się, Jezus, super. Coś, o coś być może prosiłyście, coś, o co może walczyłyście, coś, o co się starałyście, tak? Więc tutaj jakoby te rzeczy wszystkie mają szansę dzisiaj tak naprawdę się spełnić. To też jest, słuchajcie, taka karta olśnienia. <clears throat> Ja bardzo często mówię, że czasami gwiazda, która jest gdzieś nad głową, no tutaj tej osoby na tej karcie, daje takie jakby światło, olśnienie głowy. Więc być może jeżeli na przykład dosyć długo zmagałyście się z czymś, szukałyście jakiegoś rozwiązania na coś i to ciężko i mozolnie szło, to ta karta też Wam będzie przynosiła olśnienie głowy. Powiecie, wow, już wiem, już wiem, już wiem, co mam zrobić. Czyli takie olśnienie dające nadzieję na coś fajnego, lepszego.
Koziorożec. A koziorożec, słuchajcie, dzisiaj w karcie Świat, to jest karta, słuchajcie, nowych początków, jednocześnie też kończenia rzeczy, które trzeba zostawić, ale przede wszystkim karta nowego początku, karta otworzenia się na nowe możliwości, karta otworzenia się na nowe jakieś, powiedzmy, pomysły, jakieś tam, powiedzmy, nowe projekty, nowe związki, karta po prostu otworzenia się na świat, tak? I tutaj jakby jest taka sytuacja, <laughs> która płynie też z tej karty, a mianowicie taka, że słuchajcie, w karcie Świat czasami jest coś takiego, że pewne rzeczy trzeba zakończyć. To jest to, co wspomniałam na samym początku, że zamykamy pewne drzwi definitywnie. Każdy idzie w swoją stronę, o może tak to powiem, po to, aby po prostu poczuć tą otwartość na coś nowego, coś, co nas gdzieś tam ciągnie. Ale niewątpliwie jest to karta, słuchajcie, bardzo podobna do głupca. Tutaj jest taka, bym powiedziała, nowe coś, jakaś nowa droga, natomiast tutaj jest taka otwartość w pełni, naruszenie do przodu. Co niektóre z Was mogą dzisiaj planować jakieś podróże, jakieś wycieczki. Być może co niektóre z Was dzisiaj będą gdzieś wyjeżdżać, bo karta Świat również o tym mówi. I to są przeważnie wyjazdy, słuchajcie, gdzieś dalej. Niekoniecznie, słuchajcie, wiecie, z miejsca X 2 kilometry dalej, tylko takie wyjazdy bardziej zagraniczne, więc może co niektórzy z Was dzisiaj na przykład dostaną propozycję delegacji gdzieś, tak? Słuchaj, Kasia, dzisiaj, jutro lecisz na przykład tam, nie wiem, do Niemiec, tak? Lecisz tam do Anglii. Taki przykład, więc mogą to być również jakieś wyjazdy właśnie, czy też służbowe, czy jakieś takie zwykłe prywatne. I bądź co bądź tutaj ta karta również to będzie nam, słuchajcie, chciała zobrazować, tak? A więc fajnie, ale to jest taka otwartość tak naprawdę na cały świat. Bardzo dobra karta. Wodniki. Wodniki dzisiaj również w karcie działania, podobnie jak lew. I zresztą to są dwie pary, tak? Bo tu mamy królową, czy króla, a tu mamy królową buławową, czyli dzisiaj tak naprawdę wy, drogie wodniki, działacie, idziecie po całości, obieracie sobie cel i nie cofacie się przed niczym. Dokładnie to samo, co nam chce pokazać król buławowy. Wy dzisiaj emanujecie pewnością siebie, emanujecie, słuchajcie, kobiecością, męskością. W pewnym stopniu wszystkie oczy są zwrócone na was. Wy dzisiaj brylujecie, wy czujecie, że tak jest i czujecie się z tym po prostu dobrze. Wy wiecie o tym, że dzisiaj macie, może takie co niektóre z was poczucie, mogę dzisiaj wszystko, dokonam tego, czego chcę. Obudziliście się nawet z taką energią, z takim powerem, słuchajcie, do działania i wykorzystajcie tą energię, nie psujcie sobie jej w żaden sposób i po prostu, słuchajcie, idźcie do przodu. Bardzo fajna karta, taka energetyczna. A rybka? <clears throat> A rybka dzisiaj jakby w takiej gotowości i wypatrywaniu nowych zadań dla siebie. Bo trzy buławy to jest taka, słuchajcie, gotowość. Zresztą podobnie tutaj jak te dwie karty również, taka gotowość na albo wypatrywanie, wyczekiwanie nowych możliwości i jednocześnie gotowość do wejścia w takie możliwości, tak? Więc wy czekacie, jesteście w pozycji wyczekiwania za czymś nowym dla siebie. To może być nowa oferta, nowa praca, nowe zlecenie, nowy projekt. Jesteście gotowe na nowy związek na przykład, tak? Albo wyczekujecie, co z tego związku wyniknie. Ale jesteście jakoby całym sobą nastawieni, drogie ryby, tak naprawdę właśnie na to, żeby wypatrywać tego nowego i jeżeli takie coś się pojawi na horyzoncie, a oczywiście w gotowości będziecie, żeby to wziąć i się tym zająć, obojętnie co by to nie było. A więc też fajnie, bo tutaj widać ewidentnie, że nie cofacie się, nie macie jakichś lęków, nie macie jakichś obaw, tak? Macie tą gotowość do tego, że jesteście gotowe pójść dalej, tak? O krok dalej, nawet w związku, nie wiem, jesteście tylko kumplem i kumpelą i jesteście w gotowości, żeby zrobić krok do przodu, czyli podwyższyć gdzieś tą koleżeńskość przykładowo i wejść w związek, załóżmy z kimś, albo w małżeństwo, albo przyjąć nową pracę, tak? Tak naprawdę wszystko. Ta gotowość w Was jest i bardzo dobrze, bo gorzej by było, gdybyście takiej gotowości, moje kochane rybki, nie miały. No dobrze, kochani, ja życzę Wam wszystkim cudownego piątku i zabieram się za horoskopy, a Wy no dajcie mi znać w komentarzach, jak będziecie czuły się w tych dzisiejszych kartach. Może co niektóre z Was już ją odczuwają, bo jest rano, ale też pamiętajcie o tym, że kartę dnia można albo polajkować, albo nie. Tak naprawdę na koniec dnia, bo początkiem to wszystko może się jeszcze na razie nie sprawdzać, tak? Natomiast może sprawdzić się dopiero gdzieś tam pod koniec dnia i możecie wyczuć te energie, które gdzieś tam się u Was pojawią. Pozdrawiam serdecznie.